Desperacja seksualna z domieszką alkoholu czasem przynosi nieoczekiwane rezultaty. Miałem 19 lat. Te wunął GF. Zerowy kontakt z płcią przeciwną, oprócz dzień dobry do pani na Kasie w Biedronce. Generalnie jak truwe na mnie patrzyły, to opuszczałem wzrok na ziemię i kręciłem stopą niczym pięciolatek przyłapany na masturbacji. No właśnie, masturbacja. To był mój sposób na rozładowywanie napięcia seksualnego i powoli ujawniającej się desperacji, że jak to dziewiętnaście wiosen na karku mama wciąż penisa dotykam sam. W klasie licealnej miałem kilka ładnych dziewczyn, ale naturalnie wstydziłem się do nich odezwać, więc jak tylko napatrzyłem się na nie na lekcji biologii, to czym prędzej biegłem do domu, nawpadałem do łazienki, zamykałem oczy i wyobrażałem sobie jak zanurzam swego czeladnika w ich milkach, aż dziewuszki jęczą, krzyczą, piszczą... TAKĄ MAM MOC! TAKĄ MAM POTĘGĘ między NOGAMI! Krzyczałem sam do siebie w swej fantazji erotycznej, po czym wydalałem budyń, ocierałem przyrodzenie, łzy w kącikach oczu i powracałem przed ekran komputera sfrustrowany, że ci dwaj durnie, Mati i Seba, mimo inteligencji strusia mają dziewczyny, a ja, oświecony, inteligentny, ciągle chowam głowę w piasek, widząc na horyzoncie uroczą niewiastę. Było chujowo. A godziny, dni, miesiące, lata ciągnęły się w nieskończoność. Obudka, szybka masturbacja, fantazjując odsyca tej Monice, potem osiem godzin w szkole wpatrywania się w kształtną blondynkę Tamarę, po czym szybki powrót do domu i fantazja o niej, gdzie byłem panem, władcą. Robiła, co jej kazałem od przodu, od tyłu, i w prawo, i w lewo, i w górę, i w dół gdzie jest ta dziewczyna, co się spuszcza w nią nigdzie jej nie było. Samotne stulejarskie wieczory doprowadzały mnie do szaleństwa, a sens powiek spędzał fakt, że niebawem studniówka myślałem pierdolę, nie pójdę, bo i tak przyjdę sam, będzie sztywno, wydam pieniądze, a potem wrócę załamany do domu. Na szczęście miesiąc przed studniówką okazało się, że udział w niej zadeklarował mój jedyny znajomy, Tymek, też stuleja szycia Majda w relacjach damsko męskich no nic, przynajmniej mam pewność, że on też przyjdzie sam, więc może się wybiorę. Przynajmniej się nawpierdalam, pogadamy, jak jakoś to przeżyje. Grudzień i styczeń szybko zleciały. W końcu budzę się, a to ten dzień. Studniówka. Piszę do Tymka, gdzie się ustawiamy, a ten, że sam przyjedzie i spotkamy się w holu. Myślę sobie spoko. Odpaliłem ulubionego pornosa, zjadłem kaszemannę, wycisnąłem pryszcza spod oka, odziałem garnitur i wybrałem się do szkoły. Jeszcze przed wejściem załamałem się, widząc jak to Mati, Seba i inne koksy wysiadają z limuzyn wraz ze swoimi partnerkami, a ja zakurwiam pieszo i do tego samotnie. Już miałem myśl, aby się cofnąć i wrócić do domu, gdy nagle z tyłu idzie wychowawczyni z jakimś przydupasem. Miła babka, nawet ją lubiłem, bo nie sprawiała problemów generalnie to całkiem dobry milf. Wielokrotnie ocierałem biały nektar tuż po intensywnym seksie z nią w swoich myślach normalna sprawa, mając 19 lat i będąc zdesperowanym. Spytała: Czemu ja bez partnerki, na co zwiesiłem wzrok, że A, jakoś tak nie chcąc za wszelką cenę patrząc w oczy ani jej ani jej przydupasowi który miał mnie za spierdolinę życiową a co nie miał racji jasne że miał i to tym bardziej mnie dołowało wymigałem się że muszę już lecieć wpadłem do szkoły idę do holu a tam tymek podbijam gadamy chwilę on też wystrojony już mi lepiej że on też samotny strzelec pomyślałem jak to fajnie mieć kumpla przegrywa gdy nagle z toalety wychodzi jego kuzynka Daria Robię wielkie oczy do Tymka, a on, że no, głupio mu było samemu przyjść, więc poprosił kuzynkę. No spoko. Kurwo. Pierdolony cfel. Odwróciłem wzrok. Powiedziałem, że no, chodźmy może już do sali, bo będą tańczyć poloneza. No, to poszliśmy w trójkę. Na sali wypatrzyłem wszystkie 27 osób z klasy. I gdy tylko znajdowałem wzrokiem kolejną osobę, to ilość potu, jaki wydalałem, wyraźnie wzrastała. Każdy kurwa z partnerką, każda kurwa z partnerem. Tylko jeden jebany ja przybył samotnie. Nie, przecież ja nie przeżyję dziesięciu godzin takiej sytuacji. Nawet nie poklaskałem tym, co tańczyli, tylko czym prędzej czmychnąłem do stołu, nalałem sobie coli, chapnąłem naraz i omiatałem stoły wilczym wzrokiem. Ale ładne kurewki. Wszędzie wymizdrzone, wymalowane, trzepoczące rzęsami osiemnasto, dziewiętnasto, dwudziestolatki. Pal licho sam fakt bycia jedynym samotnikiem, ale co chwilę Maty i Seba pytali "Hehe, he, Klaudiusz, a ty co, sam przyszłeś? Nie pierdol, żeś gej! I salwa śmiechu. Reagowałem spokojnie, z uśmiechem na ustach. Odpowiadając ironicznie, nie dając po sobie poznać, że dałbym wiele za możliwość ulotnienia się stamtąd szybciej niż dochodziłem na myśl o Violetce, najładniejszej dziewczynie z klasy. No tak, Wioletta. Zerknąłem na koniec stołu, a obok Violetty siedział 190-centymetrowy opalony brunet z lekkim zarostem, olśniewająco białym uśmiechem i ciętym dowcipem. Zajebiście. Przybył pierwszy posiłek, potem drugi, przynajmniej miałem czym się zająć. O tym tańce. Wszyscy ruszyli do stołów robiąc wygibasy, a ja sobie siedziałem sącząc powoli ulubiony napój Coca-Cola Light. Wiadomo, ta niespedalska rzecz. Czy myślałem wtedy, że tańcząc miałbym okazję dotknąć, może nawet porozmawiać jakąś dziewoję? Nie, aż tak byłem wkurwiony. Wrócili wszyscy zaspani, uśmiechnięci, wielcy kurwa tancerze z Broadwayu. Mati i Seba przyjmują stery i konspiracyjnym szeptem zapraszają do sali biologicznej, gdzie będzie wódka. Myślę sobie, spoko, najebię się, nie będę musiał myśleć, idę. Chlałem jak wariat, jeden kieliszek za drugim, i jeden, i drugi, i jeszcze jeden. Aż Tymek przerażony zaczął mnie uspokajać, powstrzymywać. O mało co nie wywiązała się szarpanina, na szczęście kuzynka trzymała rękę na pulsie. W pijackim amoku pomyślałem, że szkoda, że nie na moim kudasie. Wówczas mnie olśniło. Przecież to kuzynka Tymka, więc ona też jest jakby sama. A Tymek do niej nie zarwie. Ja jebie, to moja szansa. Zacząłem się bacznie przyglądać kuzynce. Morda, to znaczy buzia, buzia, niezbyt wyględna, trzyma dziesięć. Kształtna za bardzo też nie jest, ale wiecie, po alkoholu wskaźniki się zwiększają niczym objętość na napletka po kontakcie z ciepłą dłonią. Atakuj, usłyszałem w głowie dziwny głos. Czy to był mój głos? Nie wiem, dużo wypiłem. Podszedłem jednak do Darii i przepraszam tą, za tą prawie że awanturę, a Darze nie szkodzi. Dobra, przystępuję do ataku. Daria, Daria, a właściwie to ile ty masz lat? Siedemnaście czy osiemnaście? Osiemnaście. O, to już za rok masz maturę. Też cię czeka to co mnie i Tymka, hehe. Ależ mi dobrze szła gadka. Nawijałem niczym Rich Forrester. Szkoda tylko, że nie miałem jego twarzy. Tylko swoją pryszczatą mordę symetryczny jak wieża w pizie. Kieliszek po kieliszku, kieliszek po kieliszku. Tymek tak się przysłuchuje, poprawia co chwilę okulary. W końcu mówi, że musi do łazienki, bo bolą go oczy. A chuj z tobą, pomyślałem. Przed oczami miałem tylko Darię. Piękną Darię. Osiem na dziesięć co najmniej. Ładne oczy, piękne ciało. Świetnie mi szło, Daria co chwilę ryczała z moich opowiadań, jak to uciekałem przed naćpanymi Ukraińcami w Bieszczadach, jak to oszukałem listonosza, że jestem swoim ojcem, jak to ugrzązłem w windzie i robiłem tam siusiu. Ugałem jak najęty, dzięki wódce miałem multum pomysłów, doprowadzałem Darię do łez ze śmiechu, a chciałbym doprowadzić do orgazmu. Ta myśl sama sformułowała się w mojej głowie, jeszcze zanim Daria po jednym kieliszku rzekła Klaudiusz, nie wiedziałam, że jesteś taki zabawny. Myślę sobie, to najpiękniejszy dzień w moim życiu. Dobra, trzeba się tylko pozbyć tego ćwoka Tymka. Ale gdzie on jest? Ano no tak, poszedł do łazienki. Mi też zachciało się lać, więc idę tam, otwieram, a moim oczom ukazuje się pijany w sztorc Tymek leżący na posadzce. Wracam po Darię, uspokajam ją, że nic mu nie będzie. Kładąc rękę na jej ramieniu, zabieramy go do samochodu Darii, którym przyjechali, a po drodze mijają nas wybałuszone spojrzenia wychowawczyni i innych nauczycielek. Ładujemy Tymka na tylne siedzenie Daria jedzie, zawozimy go pod dom Wnoszę sukiń syna Jego matka załamana, że taki grzeczny chłopiec A taki numer zrobił Uspokoiliśmy, że to zatrucie kabanosami Odstawiliśmy go i wracamy do auta Co teraz myślę sobie Rżnąć się na tapicerce Czy czekać na rozwój zdarzeń Daria przejęła inicjatywę mówiąc dosadnie Wiesz co Nie chcę już wracać do szkoły Jedźmy do mnie, u mnie nikogo nie ma Stanął mi Gdyby nie moje samozaparcie, to doszedłbym bez kontaktu fizycznego z ręką. Ja pierdolę, zarucham. Odjarałem się tak bardzo, że zaczerwieniły mi się uszy i policzki. Na szczęście Daria prowadziła i niczego nie spostrzegła. Uff, dotarliśmy. Poczułem stres, bo przecież ja prawiczek, niby wiem co w pornosach robią, ale nie byłem pewny jak włożyć siusiaka do środka. Wchodzimy do środka. By the way, Daria nie w ciemię bita, od razu jak tylko zamknęła drzwi oplotła mnie ramionami, na początku przeraziłem się, że zakłada mi Nelsona i chciałem jej wyjebać, wiecie, po alkoholu mózg inaczej pracuje. Dobrała się do moich ust, wymieniłem pierwszy w życiu pocałunek. Nie polecam, mokre, dziwne uczucie smyrania jęzorami niczym pawiany na sawannie, ale cierpliwie zniosłem etap pierwszy, aby przejść do etapu drugiego. Czyli ruchanka. Rzucamy się ciągle objęci ramionami i językami na łóżko, a prawa ręka Darii już zmierza do mojego penisa. Spoko, skoro zaczęła to niech się bawi, ja sobie pomacam, a cipkę zostawię na później. Tak też uczyniłem, miętosiłem jej niezbyt dorodne piersi przez minutę, podczas której Daria zdejmowała mi spodnie, aż w końcu dobrała się do mojego sztywniaka. Ach, co za uczucie. O wiele lepsze niż szarpanie własną ręką. Ułożyłem się błogo, zamknąłem oczy, beknąłem i oddałem się rozkoszy. Po dwóch minutach Daria wzięła go do buzi, a ja poczułem, że odpływam. Odpływam, a odpływałem tak bardzo, że prawie bym się zżygał. Otknąłem się szybko, pomyślałem, że lepiej pozostać trzeźwym i z przyjemnym posmakiem w mordzie. Po kilku minutach niebieskiej rozkoszy doszedłem w jej ustach. Polecam wspaniałe uczucie. Byłem tak podniecony, że żelasty przyjaciel, mimo wykonania zadania, ciągle był w gotowości. Przystąpiłem do ataku. Rzuciłem się na Darię, zdjąłem jej sukienkę, stanik, pieściłem nagie piersi. Po czym dobrałem się do krocza, zdjąłem jej czerwone majtki, złapałem za jej wygolone jądra. Po czym przesunąłem dłonią ku nasadzie i zacząłem rytmicznie zsuwać jej na pletek. Tak. Miała w kroczu kutasa. Trochę się zdziwiłem, ale tak szczerze miałem to w dupie, tak bardzo byłem napalony. Zwaliłem jej tak szybko i zręcznie, że po minucie doszła. Miała ładnego, ogolonego, pachnącego siusiaka, który przypadł mi do gustu. Daria chyba się bała mojej reakcji na to, że jest obojniakiem czy innym chujem, ale przekręciłem ją do tyłu i wpadowałem w jej odbyt. Ależ uczucie, ależ rozkosz, ależ dzień, ależ jestem wspaniały, wreszcie straciłem dziewictwo, ależ rucham dziwadło. Po pięciu minutach zmiana i tym razem to Daria penetrowała mój odbyt w rytm kambiodolor. Na koniec oboje spuściliśmy się sobie do pępków i padliśmy wykończeni na łóżko. Wreszcie utracone dziewictwo, wreszcie tego dokonałem, stałem się prawdziwym mężczyzną. Całowaliśmy się jeszcze chwilę, po czym radośni i uśmiechnięci zasnęliśmy. Rano odwiedził nas Tymek. Wszedł bez pardonu, krzycząc, he co tam? Zobaczył nas nagich w sypialni, po czym prędko wyszedł. Trzy godziny później zapłakana mama Tymka przekazała, że jej syn powiesił się na żyrandolu. Wstrząśnięta, obwiniająca się o jego śmierć Daria, chciała wyjechać na ferie do Paryża i zostać tam już na stałe u cioci Dolores, ale nie pozwoliłem jej na to, mordując zawczasu i zakupując ciało jebanego obojniaka w pobliżu opuszczonej leśniczówki między Brzozą a Bugiem. Nie mogłem pozwolić, by obojniak zdradził, co zaszło na studniówce. Sam wyparłem moją inicjację seksualną z pamięci i wstąpiłem do młodych skautów. Zero masturbacji, zero alkoholu. Po latach do dostałem kilka orderów, osiedliłem się w pcim dolnym, pracując jako certyfikowany drwal i każdego dnia ścinając sosnę, jodłę czy świerk, wspominam jak u nasady ścięło się moje życie.